Nagrywam.
<laughs> Moje wrażenie takie, będąc u wczorajszych ludzi, którzy, którzy mieszkają, mieszkali w przyczepce, jak, jako bezdomni, wrażenie moje było okropne.
Ale patrz tutaj, żeby się widzieli.
Okropne, nie chciałabym się y, znaleźć w takiej sytuacji jak oni, chociaż jestem, mówiąc jednonogo w takiej sytuacji. Nie chcę się dopuścić do tego. To jest coś okropnego.
A jak myślisz, dlaczego oni zamieszkali w przyczepie?
No innego wyjścia nie mieli. Mieszkania na wolnych rynkach są bardzo drogie, jako wynająć. To są, to są...
A jak stracili mieszkanie?
Eksmisja, zadłużyli się, powiedzieli, że jakieś tam pożyczki brali, w jakiś labirynt długów wpadli, i żeby przetrwać jakoś to wszystko, te, te, te swoje chwile dobre i, i, i złe. No i próbowali później wy, wynajmować też mieszkania, nie dawali rady, no musieli się wyprowadzić i zamieszkali, jak zamieszkali, może latem da się tak mieszkać, ale zimą to jest, to jest zagrożenie życia.
I jak długo...
I to, co zobaczyłam, i, i tą panie, panią Bronię, osobę chorą, która ma raka guzu, rak, nie raka, tylko przepraszam, już guza mózgu ma, jest osobą chorą, syn jest dużym wsparciem dla niej.
Guza mózgu.
Chłopiec nie jest uzależniony, ludzie kontaktowi, przemili ludzie. No nie wiem, no nie wiem dlaczego tak, tak się stało.
A po co ty tam pojechałaś?
Potem po to ja tam pojechałam, po to, żeby zawieźć gorący posiłek, bo ja wiem, co to znaczy, jak człowiek jest głodny, zmarznięty. Pojechałam zawieźć to, co miałam i podzieliłam się tym, co miałam.
A jakie na tobie wrażenie ci ludzie zrobili?
Z początku byli tacy zdezorientowani. Później ja poprosiłam ich, czy mogę wejść tam do nich. Oni byli bardzo zdziwieni, że ja chcę wejść do tej w ogóle, do tej przyczepy. Ale ja się nie czułam tam, że tam jest, yy, prawda, nieładnie pachnie. To nie te ci ludzie śmierdzieli, to śmierdziała bieda, tak jak inni spostrzegają osoby bezdomne, śmierdzące. Nie. Te osoby nie śmierdzą, ta, to bieda śmierdzi, to bieda.